O pomiędzy jakąś funkcją tej cząsteczki a receptorem. Dalej są metody tak zwane de novo. De novo co to znaczy? Od nowa. De novo. De novo building czasami mówimy. Czyli budowanie cząsteczki de novo w strukturze receptorowej. Czyli w jaki sposób? No na przykład zaczynamy od dopasowania takiej grupy OH i wiemy, że jeszcze co na przykład jest jakaś taka i próbujemy tutaj znaleźć jakieś takie wiązania, żeby tą nową cząsteczkę utworzyć właśnie w strukturze tak, żeby ona dopasowała się do tej struktury receptorowej. Właśnie w oparciu generalnie o dopasowanie takich małych fragmentów cząsteczkowych. I trzecia linking, czyli wiązanie. Trzecia de novo building albo linking. No one będą po prostu polegały na wiązaniu fragmentów. Czyli ta metoda linking polega na czym? Na wiązaniu tych różnych fragmentów. No, czyli weźmy sobie o tutaj na przykład OH, tak? Czyli te dwa fragmenty ze sobą łączymy, tak żeby one były dopasowane już w te struktury receptorowe, które odpowiednio no, wcześniej musimy mieć opisane metodami właśnie najczęściej krystalograficznymi. I proszę Państwa, ja bym nie chciał wychodzić dalej dzisiaj, poza to, co tutaj powiedzieliśmy sobie w tej chwili, tak żeby dopasować się też do tego, o czym studenci mi piszą w tych różnych ankietach, żeby nie za dużo materiału, żeby nie zabić studentów tą zbyt wielką wiedzą, bo to też jest trudne i nie na tym to polega. Chciałbym, żeby wszyscy przyjrzeli się tym konkretnym wykładom, które za chwileczkę umieszczę w sieci i słucham jeszcze ewentualnie pytań, wątpliwości, postulatów, coś innego chcielibyśmy tutaj zrobić nie tak, więcej, mniej. Słucham, wobec tego chciałbym cokolwiek od Was usłyszeć, jakiś taki głos od studentów, żebym widział, że w ogóle ktoś mnie tam słucha i coś na ten temat chciałby powiedzieć. Słucham 15 minut dla każdego, żeby przyjrzał się jeszcze raz temu materiałowi, który tutaj zrobiliśmy i żeby potem przesłuchał ten wykład, który za chwileczkę będzie dostępny w sieci w wersji tej tablicowej. Czy są jakieś uwagi takie, żebym tutaj ktoś chciał coś powiedzieć, zmienić, postulaty, zażalenia i tak dalej? Słucham.
Rozumiem, nie ma żadnych tego typu spraw, wobec tego wstrzymam 15 minut, które teraz zaoszczędzimy na tym wykładzie. Każdy spróbuje sobie wykorzystać do przeglądnięcia tej wersji tablicowej, do powtórzenia tego materiału, bo to jest tak, że to się szybko zapomina to, co tutaj jest powiedziane. Ten materiał, no zawsze on jest jednak bardzo szybko podąża do przodu i trudno nad wszystkim zapanować. Jeżeli nie, to bardzo dziękuję wszystkim i wobec tego zapraszam za tydzień na wykład i każdy przeglądnie sobie ten link, który za chwileczkę będzie na Moodle, przesłucha jeszcze raz ten wykład, ale w wersji takiej tablicowej. Można też ze slajdami będzie porównać. Do widzenia!
Do widzenia.
Do widzenia.